Halo, hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Xizer. Wpadło mi coś w oko, ale mniejsza z tym. Witam w kolejnym odcinku ze Śmianka. Tak, przepraszam, że tak mało się tego pojawiało ostatnio, czyli w ogóle prawie przez tydzień. Przepraszam, przepraszam, będą już pojawiały się co parę dni te śmianka. Nie będę takich przerw robił, także I'm so, so fucking sorry. Dwie kompilacje po 7 minut, prawie ta 8, także będzie ciekawie. Zobaczymy, czy uda nam się podołać wyzwaniu, jakim jest niezaśmianie się. Ja się postaram, jak mogę, także full screen i bez zbędnego gadania lecimy z pierwszą kompilacją. Oczywiście tego samego pana, co Julka mi podała, także dzięki za jeszcze raz, Julka, tego typka, bo tak, no i zaczyna się ciekawie, także jazda! Zobaczymy.
Go.
Au. Przepraszam, uśmiech będzie. Fontanna domowa, widzicie? Można zrobić jednak. Ja się lekko wsunę. Okej. Moje włosy są dzisiaj bardzo dziwne. Przepraszam. Ciekawe, ciekawe.
All right, so we found this wall that has different pitches as you hit it.
Bro, what is this new filter? Bro, why they fuck?
No wleciał porządnie w niego, muszę przyznać. On mu trafił prosto w ryj. Patrz to. Nice shot. No i będzie. Jak mój kot też wszystko wbiega. Brawo. No nie było widać ty. Nie, ale magia, ja pierdzielę. O, patrzcie to. Wow! Jak ty to zrobiłeś? O, o.
What did you do?
Dumbass dog, watch this. Look at my hand. Watch this dumbass dog. There you go. Look at it.
O.
I guess you're not feeling me. Not feeling that energy. Baby girl, we can do plan that. Baby girl, we can do plan B.
Okej.
I walk in that bitch, they playing my shit.
<clears throat> Mhm. Tu, tu, tu.
Oh, he's back. Oh! Oh, shit! Oh, shit!
Szkoda auta. Chyba typek myślał, że to jest z plastiku. Co to za wiewiórka dziwna? What the fuck? O, pieprzony.
Give me it! What the hell?
Ale złodziej, jak ładnie. O, to od tyłu, proszę bardzo. Mhm. Kot się obsrał.
Somebody's calling you. Someone's calling you. Someone's calling you.
A, okej. O! Auć. Po prostu auć. The fuck? Mhm. What the fuck? No ciekawy prank. Petardy sobie typek sobie... Wow. Cyberpunk? Może tak. Mm. Nice, fajne sprzątanko. No spoko, spoko. Ijo, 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 też tak umiem. Ijo, ijo. Żabka. Polska w internecie. Jejeń wskoczył sobie. O, ale to jest groźne. Walka. On coś do niego ma. A, okej. Już nie. Mm. Nom. No żryj to, co nie chcesz? O, nie chcę, o.
E pure tutto, e sempre e tutto armatato. Attenzione, porco fratello. Ah, no, no, si però con te no tonete. E tutte le cose che sono sempre da che e insomma te robo noi,
Tak. Zrozumiałem wszystko, wiadomo. Mhm. Wow. The fuck. Mhm. Może to jest ten typek, co ostatnio jak oglądaliśmy, jakieś kubki zrzucał. Teraz postanowił łamać makaron swoją głową. Albo nie tylko. To jest tak głupie. Panie Bożu. Z czym do ludzi? Przestraszył się. To jest tort, widać, tak, tak, tak. <clears throat> No, no. Czy to koniec kompilacji? Tak, pierwszej. No tak było nawet nie najgorzej, nie najgorzej. Dobrze, to lecimy od razu z drugą, moi drodzy. Także jazda, jazda. Głośnościowo trochę podbijmy głośność, tak. Żeby nie było. Co to tak pompuje? Pieprzony. To jest kot czy pies? Chyba kot. Ups, ktoś śpi. <clears throat> Pieseł. To się nazywa towarzysz do zakupów. Oj, za twarde, co? O. No. Można i tak.
Hey, so do y'all like clear water, or you guys more brown water people? Which one are you?
Sweet popcorn taste. Part of this complete breakfast.
Washing the car.
Mhm. Okej, okej. Nice, nice. <clears throat> Można i tak.
No. Tak bardzo.
Can you read this?
Jest easy, easy. Spokojnie.
What? Hi.
Małe krokodylki, Konrad, kup sobie takiego.
He's such a sweetheart. Aww.
Fajne krokodylki, fajne, czy tam nie wiem, co to było, ale no wyglądało jak. Uuu, Dame.
Daddy doesn't want to walk.
Ten kot to jest mem.
Oh.
Każdy, no.
Making that sound. Really? Till Daddy's head explodes?
Tia.
Clean, Russell!
Mhm. What the fuck? Aha. Mhm. No to ci się nie uda, kolego. Masz największą masę. Cóż. O! Fyk. Ale utyty. O boy. No debil, debil, no przecież tak się nie robi po prostu, no. Widać, że nie ma wprawy. Mhm. O, to jest klasyka po prostu. Ale piękne to jest, to jest piękne. A masz szczenę, gościu. Co, napiłbyś się, co? No to sięgnij po pićko, dawaj, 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 no sięgnij. A, no, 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 kusiku, a nie dla psa. O, liczarka do pieniążków. O, ty złodziej, a.
High five.
Oh, I got the smartest cat in the world. Have a treat, there's your treat, baby. Enjoy your treat, baby.
Ten pies mnie rozśmieszył. Mhm.
Oh, mommy.
Ale fajne auto, no. Jeździłbym. A, bo tam ktoś jedzie w tym. A. O, proszę.
Así le gusta a Eric.
Mhm. Au. To było groźne. Mhm.
What the fuck is happening?
Mhm. Fajnie ustawiona akcja. Nie powiem.
Mm-mm, gotta go. Get me out.
Mhm. Mhm, top. Kto normalny? Coś się stanie. Patelnia albo... Mhm. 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 To już jest zły moment ogólnie, że już się zaczynasz prawie z wszystkiego śmiać, bo... No tak jakoś...
Yo, stop fucking calling me, bro. Stop fucking calling me, my. Okay.
Wunsz. Czy to jest koniec? O Boże, dobra, powiem tak, no teraz skisłem. No nie udało się, no niestety. No ale to ja nie biorę tego aż tak bardzo na poważnie, jeżeli chodzi o nieśmianie się, bo bardzo lubię. Śmiech to zdrowie, pamiętajcie, dobra. Ja kończę to. Widzimy się na kolejnych odcinkach. Dzisiaj o godzinie 18 live'ik, kontynuacja Layers of Fear 2. Link w opisie, jak ktoś jest zainteresowany tym faktem, także ja kończę. Trzymajcie się do następnego. Pa, pa.
Up.